Hej, cześć, witajcie widzowie, dziś sobie robimy Lego vloga lub zwykłego vloga, nie wiem, bo dziś jest 4 maja, moje urodzinki. Teraz zaraz idziemy do Auchana sprawić, bo chcę kupić adminkowi 09 jutro. Ma urodziny też, to ja mu teraz chcę kupić prezent, bo mnie na imprezę zaprosił. Ale dobra, to mniej, bo to są już prywatne rzeczy. No i tak kupimy mu, a później idziemy do Lego Store'a. I no, z okazji moich urodzin oczywiście, coś tam zjemy w Galerii Wrocławia i tak dalej. A więc będę wam robił przebitki, was informował, może w Auchan będą jakieś promocje, zobaczymy. Dobra, wchodzimy do Lego Store'a. To już weszliśmy. Coś tu się zmieniło. O, jest nawet Park Jurajski. Ogólnie to się mało zmieniło, nadal jest tu wyspa, tylko Park Jurassic World jest i tak dalej tylko. Tu nowy zestaw ze Star Wars. Ogólnie dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Star Wars. Coś sobie z tej serii kupię. Tu Jurassica. Tablica. Jakby to pod koniec odcinka zobaczycie, bo to będzie pod koniec odcinka, bo to jest mój prezent. Ale go już sobie zamówiłem, jest w aucie. O, wreszcie tutaj telewizorek. O, nawet jest kuźnia, zobaczcie sobie. Kuźnia też ogólnie spoko wygląda, tu mamy. Okej, jestem już w Lego Store. Jakby robię tutaj, kręci się Buzz Astral. Tu mamy saszetki mapę, tu wszystkie mam już. Seria 21, Mario kwiatki, tu minifigurki. Chciałem sobie jakąś kupić, lecz coś się nie udało. Odczepiacze. Tu mamy bryloczki. Wziąłem sobie Jodę. Spoiler. Tu Marvele. Harry Pottery, Ninjago, Minecraft, Star Wars, AT-AT lub Sokół Millennium. No i tu mamy takie rzeczy, tu mamy Kevina w domu. To dziś dostanę. I Kubuś Puchatek. I księgarnia, i kuźnia. I no i Jurassic World i tak dalej. No to ja już lecę, bo muszę się spieszyć. I zrobię, bo będę zaraz jadł i tak. No, jakiś przycisk. Jakiś ludzik. No i taki zestaw. No to ja wychodzę. Dobra, ja już wróciłem do domu. Przyszła do mnie paczka z moim głównym prezentem. Zrobiłem wam takie przebitki w Lego Store. Niestety w Auchan się nie udało. I w Lego Store kupiłem sobie jakieś rzeczy i zamówiłem przez internet. Dziś jest jeszcze Międzynarodowy Dzień Star Wars, to nie wypadało czegoś nie kupić ze Star Warsów. I taka pierwsza rzecz w tym haulu to jest taka mała. To jest taki bryloczek z Jodą.
Nie chciałem sobie jakiegoś takiego małego tyci zestawu kupować, po prostu mi wystarczy bryloczek. Mam już Baby Yodę, ale w formie ludzika, nie bryloczka, ale Yoda w formie ludzika jako bryloczek jest też spoko. I dalej saszetki Muppetów. Jakby zakupiłem ich całą serię, wszystkie 12 i chciałabym teraz bardzo podziękować panu z Lego Store'a, panu Sergiuszowi, który mi pomógł wymacać te wszystkie minifigurki. Dzięki niemu wiem, że mam wszystkie te minifigurki w kolekcji i za niedługo spodziewajcie się openingu tych minifigurek, bo będzie za niedługo. I główny mój prezent. Oj. Wiele razy już w niektórych rzeczach wspominałem, może, że go kupuję i to jest hotel butikowy, mój wymarzony zestaw, mój ulubiony modular. I naprawdę mam tutaj przy okazji takie minifigurki. Z tyłu on się pokazuje, że się łączy z komisariatem policji. Tu mamy pośrodku hotel butikowy i księgarnię. Ogólnie zestaw jest od 18 lat, jego numerek katalogowy to 10297 i ma 3066 elementów. Trochę tego dużo. No i no, to tyle. A więc ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że spędziliście dzisiaj fajny dzień po majówce. I ja się z Wami żegnam. Cześć!